Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić hasło do telefonu HUAWEI Nova 14 Pro. Aby ustawić hasło do tego telefonu, przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół, szukając zakładki zabezpieczeń biometrycznych i hasła. Następnie wybieramy ją i wybieramy opcję hasło ekranu blokady. Tutaj wybieramy sobie OK. Następnie możemy wybrać zmień rodzaj hasła. W tym miejscu możemy wybrać czterocyfrowy kod PIN, możemy też wybrać sześciocyfrowy kod PIN, możemy wybrać niestandardowy kod ekranu blokady i będzie to kod PIN od 4 do 32 cyfr. Możemy też wybrać hasło alfanumeryczne, gdzie wpiszemy od 4 do 32 znaków, a będziemy mogli tu wpisać małe litery, duże litery, cyfry i możemy też tutaj wpisać znaki specjalne. O, znaki specjalne. Mamy też możliwość ustawienia wzoru jako naszego hasła. Musimy połączyć przynajmniej 4 punkty, którymi właśnie odblokujemy nasz telefon. Wpisujemy hasło, które chcemy ustawić. Następnie, jeżeli nasz telefon uzna, że jest za proste, wybieramy użyj mimo to, chyba że uważamy, że faktycznie chcemy zmienić, bo jest za proste. I powtarzamy je w identyczny sposób, czyli identyczne hasło teraz wpisujemy. Jeżeli wpiszemy inne, pojawi nam się informacja, że kody nie są zgodne ze sobą i trzeba spróbować ponownie je ustawić. Jest to takie zabezpieczenie przed jakąś literówką, tak żebyśmy na pewno wiedzieli, jakie jest hasło, a nie przez przypadek zablokowali sobie urządzenie i stracili do niego dostęp. Tak więc wpisujemy hasło i w ten sposób możemy się dostać, przepraszam, w ten sposób możemy właśnie ustawić hasło do naszego telefonu. Od razu możemy zarejestrować sobie odcisk palca, jeżeli ktoś by chciał, jeżeli nie, wybieramy anuluj. I w tym momencie, jeżeli zablokujemy już telefon i odblokujemy go ponownie, będziemy mieli ustawione hasło do naszego telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!